Cześć, z tej strony San, witam was ponownie w Age of Mythology, misja dziesiąta, Making Amends.
Krios and the Atlantean army are gone, at least.
Yeah, so is the entire city.
Why do plants grow only in this spot?
It is the work of Gaia.
Gaia?
Weakening the Olympians gave the Titans more power. All of the Titans. Gaia is among them, but unlike the others, she is not a destructive force.
She can help us?
She already is. Use her power here to restore the land.
In Irifer.
Okej. Mamy prosty cel.
Mak.
Przejąć wszystkie settlementy i użyć tej mocy wokół nich.
Most of the trees have been burnt to cinders, but Gaia will allow us to use her forests.
No dobrze. Mamy też kilka innych.
In U E R.
Więc dalej gramy Atlantydami. Tylko że teraz wyznajemy Gaię. Przy okazji musimy pokonać Tytanów. Oranos. O, Prometeusz. Więc dalej żyje. Będziemy mieli co robić. Dobra. Będziemy rekrutować na początek wieśniaków.
In
Zadbamy o gospodarkę.
Etimos. Esto.
Dwóch niech zostanie, a ty idź się rozejrzeć.
In Irifer. Taiyu. Ak. In Jerek.
Mogę pozbierać te kozy.
Herr Joes?
Yuji?
U, idą?
Gerek, U E R. Irifer.
This area has been healed.
Burek.
Lepiej przyszykuję jakąś armię od razu.
Yuji Eshlos.
Yuji?
Pomóżcie.
Etimos. Esto.
Możemy rekrutować też driady. A nie, nie muszę używać tej mocy, wystarczy, że postawię tam center.
Yuji? Yuji Esh lost.
Jedna farma kosztuje dwieście drewna.
Mos intum.
Ładnie, ładnie.
U E R.
Cóż, najpierw narobię masę wieśniaków. W międzyczasie porobię destroyerów.
Burek.
I inne jednostki
Yuji. Osto.
do obrony.
U, niszczą cud. Dranie. Nie widzę żadnych reliktów w okolicy.
Skopos. Diot.
Odważni są. Puszczają swoich wieśniaków obok mnie.
Gereg. At you.
Zabijcie to.
Skopos. Mos intem.
Nie masz co robić, to weź się za wydobywanie złota.
Eshlos. Diot. Diot. Bureg.
I ostatni budynek.
Mak.
Możemy przerobić go na Herosa. Mamy świątynię, mamy.
Skopos.
To co jeszcze? Kuźnia.
Eshlost.
To i to mamy.
Mak.
Gildia. No i domy.
Osto. Eshlost. Skopos. Herr Joes.
Aha, one też kosztują złoto. Niewiele, ale kosztują.
Osto. Eshlost. Osto.
Dobra, już wszystkie. Zacząłem. Przydadzą się, bo nie mamy już miejsca nawet.
Skopos.
Ne.
In Gerek.
Chodźcie się rozejrzeć po tych zgliszczach.
U E R.
Może coś znajdziemy.
U E R. In Gerek.
A ci niech budują.
U E R. Irifer. E at U.
O, Prometanie. Na szczęście mała grupa.
In Gerek. Gereg. In U E R.
Poradzili sobie.
U E R. Ak. At U. U E R.
Serio? No to już mamy trochę większą grupę. Ale chyba wygramy z nimi.
Skopos.
In Gerek. E at U.
Trochę tych destroyerów już mam.
Skopos. Eshlost.
Burek.
Herr Joe.
Budujcie.
Osto. Yuji.
Chyba zapomnieli, co mieli robić. Nikt u mnie nie wydobywa jedzenia. Wydobywać jedzenie, jak to brzmi. Nie robi na farmie.
Mak.
Tak powinienem powiedzieć.
Yuji.
Trzeba to zmienić.
Yuji.
Yuji. Yuji.
In Gerek. U.
Ne.
Gereg. U E R.
Tutaj oni mają też swoją bazę. W okolice Prometeusza się raczej zapuszczać nie będę na razie. Bo z czego przyciągnę i mnie zniszczy. Ale jest relikt.
T U.
Idź po niego. Jednostki zadają więcej obrażeń tytanom. Przyda się.
Yuji.
O, kolejna grupa.
Skopos. E porofras.
Ne. Esto.
Wasza dwójka też niech walczy.
Kalos.
Erjos.
Czy ja straciłem jednego wieśniaka?
Ne.
Chyba nie.
Skopos.
In E R F T E R F E R F U E R E R U.
O, zaatakował ją. Cholera. Uciekaj!
A.
To najlepiej wróć tutaj. Rzucę gdzieś tutaj pająki i niech go zatrzymają. Chociaż nie wiem, czy zdążą się wykluć. Chyba nie. Wszystkie zniszczą jednym atakiem. Co za bestia.
Yuji. Diot.
Έτοιμος. Βούλουμε.
Stańcie z tej strony.
Herjos.
Starczy nam tego drewna.
Yuji. Esh lost. Oso. Esh lost. Esh lost. Oso.
Co to jest? O, dostałem też roślinkę. Jak miło z ich strony.
Gereg. E at E at U.
Róbmy jakieś ulepszenia. Na nic mnie nie stać, jak miło. Jednak przerwę ich produkcję i poczekam na więcej wieśniaków.
Gereg.
Έτοιμος. Βούλουμε. Μάλιστα.
Tak to za dużo czasu nam to zajmie.
Vureg.
Tu masz swoje pole, stary.
Eshlost.
In wedge. In wedge. E R F at U.
O, teraz od północy idą.
U E R at U.
Skopos. Dia. Bureg.
Się rzucają na tych wieśniaków, serio.
Goliath.
Co jest z nimi nie tak?
Dia.
Co gorsze, dają się im zabijać. To dopiero jest coś. Może być takie ulepszenie. Obywatele poruszają się szybciej. Stać nas na prawie wszystko. Dobra. Potem jeszcze raz się to ulepszy. Jesteśmy na trzecim poziomie. Problem w tym, że żeby to uleczyć, musimy go pokonać. A to już takie łatwe nie jest. Co on wyprawia? Czyżby Prometanie szli tutaj? Czy tylko podążają za nim? Cholera wie. Nie wiem, czy zacząć już robić jednostki, czy jeszcze nie. Chyba poczekam, aż się zrobią te wszystkie ulepszenia. I doma.
In wedge. In edge.
Weźcie się za nich.
Ia at you.
Mają ulepszone jednostki? Nie. Co to jest? Mirror Tower. Aha, wieża.
In wedge.
Yuji.
Niech się z dwóch weźmie za drewno.
Yuji. Yuji. Mos intum.
Tylko tyle? A, rosną następne. Więc jest dobrze. Teraz drewno. To chyba na tyle. Zacznijmy rekrutację. Czy coś jeszcze? Driady. A tu behemoty i automaty. I jest dobrze. Niech się napełnia ten limit.
Yuji.
Czy ona jest w czymś dobra? Ciężko powiedzieć.
Skopos. Yuji.
Postaw market.
Mak.
O tym zapomniałem. A warto będzie zainwestować w karawany później, jak już przejmiemy to wszystko.
Yuji.
No, chyba można już atakować.
Eschlost.
Osto.
Gdzie ci herosi?
Skopos.
Ha, oni już tu są. Serio? Sky Passage.
Herr Joes. Voliat.
Walczcie z nimi.
Burek.
Yuji. Yuji. Voliat.
Mieszają mi się, mieszają mi się z tymi wieśniakami tutaj, kurczę.
Skopos.
Ciężko mi będzie potem ich pozaznaczać.
Yuji. Eschlost. Yuji.
Ruszcie się stąd.
Yuji.
Coś jeszcze? Automat.
Skopos. Burek.
Atakujcie ich.
Yuji.
No, ganiają jednego wieśniaka.
Herr Joes. Osto.
Skopos. Eschlost.
Ktoś tu został?
Herr Jos.
Nie. Was już chyba starczy.
Skopos. Mos intem.
Herr Jos.
Najwyżej potem ich awansuję na herosów.
Yuji. Yuji.
Yuji. Voliat. Voliat.
Eschlost.
No, Behemoth niech to rozwali.
Burek.
Tak nie robi to zbyt dużych obrażeń z tego co widzę.
Skopos.
Myślałem, że mają mniejszą bazę, ale po prostu nie było tego widać. Przywołam pająki w takim razie. Zawsze trochę damage'u przyjmą.
Skopos. Voliat.
Jeszcze swoich mocy używają dranie.
Burek.
Atakują mnie?
Mak.
Nie, to znowu jakiś wieśniak.
Yuji.
In U E R.
A ci sobie stoją spokojnie.
A U E R.
Żadnych ławic tutaj nie ma, więc chyba nie warto robić doków.
Yuji. Yuji. Diot.
Ups.
Herjos. Mak.
Wracajcie na farmę. Możemy jednostki poulepszać w międzyczasie. Skoro już mam maksimum.
Burek. E poro fras.
Zostanie nam pozajmować to i zabić Prometeusza. Ciekawe, czy dalej się tak leczy. Uderz go. Odnawia mi się życie. Od razu. Hmm, więc jak mam go pokonać? Aha, im więcej ich przejmę, tym on będzie słabszy. Dobra. To ma jakiś sens.
Yuji.
Skopos.
Więc weźmy się do roboty.
Ine Gerek.
Skopos. Skopos. E poro fras.
Gereg.
Co im tu jeszcze zostało? Pola.
Ia A Q.
Ich już nie będziemy niszczyć.
Yuji. Mak. Yuji.
Burek.
Skończyło się złoto. Idźcie tu.
Shves. Diat.
Diot.
Nie mogę już więcej robić herosów. Szkoda.
Skopos. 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 Lost. Yuji.
Budujesz? Tak.
Ne.
Chyba po prostu zajmę czymś tego tytana i wyślę wieśniaków, żeby to zajęli. Taki mam plan.
Burek.
Pomóż mu.
Yuji. Skopos. E poro fras.
Ulepszajmy co się da. Bo będziemy tego potrzebować.
Yuji.
O, serio mnie tutaj zaatakowali?
Herjos. Skopos. Osto.
Cholera.
Esh lost.
W takim razie tutaj możecie bezpiecznie wydobywać.
Diat.
O, zapomniałem, że mogę awansować na czwarty poziom.
Gereg. Tayu. At you.
Zniszczymy te mury, żeby ich nie było na mapie widać.
Ia at you.
Burek. Yuji.
Jest następny town center. Ale go nie uleczyło.
Skopos.
Dlaczego?
We've healed another area.
Dobra.
Gaia seems to be pleased. The sun is shining stronger.
Udało się.
In wedge. Tayu. Look, the Titan has been weakened. We should attack.
No, not yet. He's still too strong. Keep healing the land.
Burek.
That's what's weakening him.
Mak.
Jeszcze dwa settlementy trzeba postawić. To nie będzie takie proste.
Erjos. Mak.
Skopos. Yuji.
Najpierw przejdziemy sobie do następnej ery. I zacznę robić karawany. Bo są problemy ze złotem.
Etim. Volume.
Herr Joes.
Teoretycznie mógłbym sprzedać trochę drewna, ale... Co tam, poczekamy.
Burek.
Czemu nic nie robicie?
Burek. Yuji. Diat.
Skąd ja was zabrałem? To jest pytanie.
Skopos.
Skopos.
Herr Joes. Diat. Herr Joes.
Nieważne. Już prawie nas stać. Jest po tysiąc. Argus. Co by tu wybrać? Niech będzie ona, Hekate. Ulepsza mityczne jednostki, więc przyda się.
Yuji.
Niestety mamy miejsce tylko na jedną lamę.
Yuji. Yuji.
Chyba możemy ten przejąć.
Yuji. Herr Joes. Mak.
At you.
Zobaczymy, jak bardzo go to osłabi. Czy niech te pająki go odciągną na chwilę.
Skopos.
I wy też.
Yuji.
Zaatakujcie go. Żeby nie przyszedł tutaj zbyt szybko.
Burek. Yuji. Mak. Eschlos.
Dacie radę.
Gereg. Ak.
Skopos. Mak.
W tym miejscu się będziemy bronić później. O, idzie. Szybko, gońcie go. Cholera. No i zaczęła się bitwa. A chciałem jeszcze poczekać. No trudno.
Herr Jos. Mak.
Wszystko w waszych rękach. Musicie to szybko odbudować. A już się tak szybko nie leczy. Więc jest dobrze. Budujmy tutaj te wrota Tartaru. Wchodzą z nich bestie, które atakują wszystkich.
Skopos.
A jak już stracę wszystkie jednostki, to chociaż one na chwilę go zatrzymają.
Eschlos.
One more settlement and I'll tear off that Titan's head.
A hero has fallen.
Burek. Mak.
Będzie musiał walczyć z tymi bestiami. A my zbierzemy nowe siły w tym czasie.
Yuji. Yuji. Eschlos.
Lampadas. Co to jest? Nymfy. Nimfy, kurczę.
A hero has fallen.
Nie stać mnie na nią. No właśnie, psy dają radę.
Ne, esto, esto, esto.
No i Ajax jeszcze walczy.
Volume, volume, esto, esto, esto.
Pobiegnij tutaj. Dasz radę? Niestety nie poległeś.
A hero has fallen.
Czemu je ignorujesz? Chyba nie przeszkadza mu, że ten pies go podgryza w kostkę.
Skopos. Eschlos.
Yuji. Yuji.
Odbudujcie ostatni. No, brak mi złota.
Teraz powinno być lepiej.
Herjos. Esh lost.
No ale już mocno obrywa.
Now, the Titan is weak. Attack him now.
Już jest prawie martwy. Teraz to dopiero go osłabiło do tysiąca życia.
Burek. Kilos noke.
W takim razie powinniśmy wygrać bez problemu, został mu tylko potężny atak. Już nadciągają kolejne oddziały.
Yuji. Esh lost. E poro fras. Yuji. Esh lost. E poro fras. Yuji. Esh lost.
Idź obudzić herosów.
Esh lost.
pięćset życia.
Yuji. Esh lost.
No, pobudka, jesteście potrzebni.
Yuji. Esh lost.
Skopos. Burek. Erjos.
Gere.
Dobra. A odporności to ma szalone osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć.
Burek. Esh lost. Yuji.
Plus te obszarowe ataki.
Yuji.
Cóż, odbudowałem to, ale niestety nie osłabiło go bardziej.
Mak. Eshlos. Mos intem.
Chyba że teraz.
We've done it.
A hero has fallen.
The Titan is dead.
Padło. Padło, jednak coś to dało.
You have done well. Kronos' servant is still at large, however, and he has the Atlantean army at his command.
Where is he?
The Atlantean colony.
Yes, you must destroy him to end this.
Not much of a challenge after dealing with Titans.
Castor, only you can stop this, my son.
To już wszystko. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej.